Reakcją na konflikt wewnętrzny jest emocjonalny ból. Od małego, znośnego dyskomfortu, aż po ogromny, przytłaczający ból emocjonalny, którego naprawdę czasem nie sposób udźwignąć. Cześć! W odcinku o samoświadomości powiedzieliśmy sobie o istnieniu dwóch sposobów funkcjonowania. Jednym z nich to życie, które jest efektem oddziaływania mózgu, który, przypominam, kieruje się mapą, ponieważ napakowano mu przez pierwsze lata życia określonych sposobów myślenia, przez co teraz funkcjonuje w zdefiniowany sposób. Drugim z kolei sposobem jest życie świadome, które polega na tym, że masz świadomość po pierwsze, że możesz sięgać do tej mapy, sięgać do tych mechanizmów i strategii poznawczych, a po drugie, rozumiesz, że możesz je zmieniać. Wszystko, co robimy, zależy od naszej osobowości. Oczywiście poza instynktami, których jest relatywnie mniej w stosunku do decyzji, które podejmujemy z pomocą swojej osobowości. A więc większość życia sprowadza się do tego, jakie ty masz ja. A to ja zależy od czynnika miękkiego, czyli od tego, jakie ty to swoje ja stworzyłeś i zbudowałeś. Na ile twoje ja jest stworzone przez ciebie, bo to ty je zbudowałeś, aby było takie, jak ty chcesz. A na ile jest wypadkową oddziaływania mechanizmów, które zostały ci przekazane przez dwa główne źródła programowania, a więc przede wszystkim rodziców i kulturę, i które nieświadomie odtwarzasz i odtwarzasz. Oczywiście w jakiejś mierze każdy z nas żyje według tych programów, jednak należy pamiętać, że niektóre z nich mogą być bardzo dysfunkcyjne. Na przykład ktoś się wstydzi i chciałby powiedzieć innym, jak się czuje, ale tego nie robi, bo się wstydzi. Jeśli on tego mechanizmu nie zauważy, nie znajdzie i nie zmieni, to on, ten mechanizm zdecyduje za niego, jak ma postępować i będzie go blokował przed niektórymi działaniami, nie pozwalając na przykład budować szczerych, głębokich związków, osiągać więcej itd., itd. Umysł jest ograniczony tylko do tego, co już wie, do tego, czego się nauczył i zapisał. Tak jak to ostatnio nazwaliśmy, zapisał w swojej mapie, która jest reprezentacją rzeczywistości, a którą następnie ten umysł tylko odtwarza. Umysł opiera swoją wiedzę o zdobyte programy, albo inaczej to nazywając, opiera swoją wiedzę na przekonaniach. Te przekonania, zamknięte w podświadomości, sterują nami poprzez myśli, emocje, odczucia w ciele, prowadząc następnie do zachowań.
Sęk jednak w tym, że te przekonania nie muszą mieć nic wspólnego z prawdą, bo umysł nie szuka prawdy. Umysł szuka potwierdzenia swoich przekonań. Dokładnie tak jak mapa nie szuka prawdy. Mapa, nawigacja pokazuje drogi, trasy, które na niej zostały wcześniej zapisane i w ten sposób podsuwa nam rozwiązania. Dlatego jest kluczowe, abyś zaczął dostrzegać, czy Twoje decyzje pochodzą z reprezentacji rzeczywistości, z mapy, czy pochodzą z tu i teraz, z tego, co naprawdę chcesz i kim naprawdę jesteś. I teraz ważne, gdy będziesz chciał zrobić coś inaczej niż jest zapisane w mapie, lub gdy świat, rzeczywistość zrobi coś inaczej niż jest zapisane w Twojej mapie, dostrzeżesz w sobie pojawiające się konflikty wewnętrzne. Jeśli na przykład według przekonań, jakimi kieruje się Twój umysł, czyli według Twojej mapy, jest nie mówić o tym, co czujesz, bo kiedyś było to źródłem cierpienia, to za pomocą uczucia, na przykład wstydu, umysł wpłynie na ciebie, abyś nie wykonał takiego zachowania. A teraz wyobraź sobie, co się stanie, jeśli wbrew temu programowi będziesz chciał powiedzieć, co czujesz. Pojawi się w tobie konflikt jednej części ciebie wobec innej części ciebie. Czasem doświadczasz, że twoje życie płynie lekko, że wstajesz, pracujesz swobodnie, masz wrażenie, że wszystko jest na swoim miejscu. Jest porządek i wewnętrzny spokój. Jeśli tak jest, to oznacza, że żyjesz w zgodzie z rzeczywistością. Lecz kiedy czujesz, że musisz pchać sprawy w swoim życiu, aby się posuwały, kiedy czujesz się ciężko, brakuje ci satysfakcji, to oznacza, że doświadczasz konfliktu wewnętrznego. Konflikty wewnętrzne, które przeżywamy, mogą być małe i mogą pojawiać się często i na krótko, aż po takie, które są przytłaczające i mogą w nas trwać całe lata. Każdy konflikt zawsze dotyczy różnicy pomiędzy tym, kim jesteś w swoim wyobrażeniu, a tym, kim w swoim wyobrażeniu być powinieneś. Pomiędzy tym, co chcesz, wyobrażasz sobie, żeby było, a tym, co według twojej opinii, twojego wyobrażenia jest. Kiedy występuje konflikt wewnętrzny, to masz gwarancję, że oba wyobrażenia, a więc twoja opinia na temat tego, kim jesteś oraz, uwaga, twoja opinia na temat tego, kim być powinieneś, jacy powinni być ludzie i jaki powinien być otaczający cię świat, są iluzją. Są oderwane od rzeczywistości. Na przykład, jeżeli masz 160 cm wzrostu i masz święte, emocjonalne przekonania, a więc wierzysz w zainstalowane programy z kultury, że po pierwsze, prawdziwy facet ma co najmniej 185 cm wzrostu, a po drugie, że facet, który ma 160 cm to kurdupel, to będziesz przeżywał konflikt wewnętrzny. Lub inny przykład. Jeśli masz święte i emocjonalne przekonania, że po pierwsze powinnaś się odchudzać, bo chude jest lepsze, a po drugie powinnaś być zawsze silna, bo ten, kto podżera, jest słaby, to w momencie, gdy zjesz ciasteczko, będziesz przeżywała konflikt wewnętrzny. Dzieje się tak, ponieważ te wyobrażenia nie są oparte na faktach, na rzeczywistości, ale na przekonaniach pochodzących z kultury, z wychowania, z Twoich doświadczeń, z religii itd., itd. i zapisanych w Twojej mapie, z którą się identyfikujesz i którą nieświadomie odtwarzasz, o czym mówiłem w odcinkach poświęconych samoświadomości. I tu jest poważny problem. Zobacz, ilu z nas, ludzi, ulegając tej iluzji, codziennie zmaga się z naprawianiem siebie, ulepszaniem, poprawianiem, negowaniem pewnych swoich myśli, emocji, wypieraniem tego, czego w sobie nie akceptujemy, walką z tym, co w nas niefajne, czego w sobie nie lubimy itd., itd. To jest problem, bo podążanie za swoimi wyobrażeniami, opiniami dotyczącymi tego, kim jesteś i kim być powinieneś, powoduje, że każdego dnia doświadczasz wewnętrznego konfliktu, ponieważ ciągle nie jesteś wystarczająco dobry, aby sprostać tym wszystkim wyzwaniom, które już dawno w Twoim mniemaniu powinny być Twoim udziałem. Tworzy się więc w nas konflikt pomiędzy naszymi wyobrażeniami. Konflikt, którego de facto nie ma. Gdybyś tylko zaakceptował to, co jest, od ręki zniknęłyby wszystkie Twoje problemy. A więc gdybyś uznał, że prawdziwym facetem jest się niezależnie od wzrostu, to wszystkie Twoje problemy z tym związane mogłyby zniknąć od ręki. W okresie nieświadomym dla nas mogliśmy przetrwać tylko dzięki czynnikom zewnętrznym, na przykład rodzicom właśnie. W związku z tym nasza mapa, czyli to, co mamy napakowane w głowie, skupiała się na tym, abyśmy byli tak wyjątkowi, by zyskać odpowiednią opinię w oczach innych, a w ten sposób uzyskać poczucie bezpieczeństwa, bo ono właśnie daje gwarancję przetrwania. I świetnie, tak należało robić. To zapewniało nam przetrwanie i dawało spokój i szczęście. Jeżeli miałem mówić ładnie wierszyk, a dzięki temu rodzice czuli się dumni, to ja byłem szczęśliwy. Nie było innego wyjścia. Wtedy trzeba było powiedzieć wierszyk po prostu ładnie. Aby to osiągnąć, często rezygnowaliśmy ze swojej autentyczności. Na przykład, jeśli nie chciałeś opowiadać wierszyka, ale rodzice naciskali, to rezygnowałeś z siebie, aby zyskać ich przychylność. Inny przykład, kiedy jako dziecko byłeś na coś wściekły albo zły, to zamiast to wyrazić, wolałeś to stłumić, czyli zrezygnować z siebie, aby nie ryzykować odrzucenia rodziców. Nieświadomie oddzielaliśmy się od samych siebie, a więc od tego, co naprawdę czuliśmy, na rzecz okazania uczuć, emocji i zachowań, które służyły utrzymaniu więzi z głównymi figurami przywiązania, czyli najczęściej z rodzicami, aby zapewnić sobie poczucie bezpieczeństwa, bo to pomagało nam przetrwać.
Problemem jest jednak to, i stąd te wewnętrzne konflikty, że wielu ludzi już dorosłych reaguje z mapy, a nie z tego, co jest tu i teraz. Nie są podłączeni do siebie i nie potrafią wyrażać swoich autentycznych emocji i uczuć, bo nie mają do nich dostępu. Reagują nie na to, co się dzieje, ale uwaga, reagują na postrzeganie tego, co się dzieje. Reakcją na konflikt wewnętrzny jest emocjonalny ból. Od małego, znośnego dyskomfortu, aż po ogromny, przytłaczający ból emocjonalny, którego naprawdę czasem nie sposób udźwignąć. Każdy ból emocjonalny to energia pewnego oporu, jaką stawiamy rzeczywistości. Czyli jeżeli na przykład nie masz tego, co uważasz, że już dawno powinieneś mieć, że już dawno powinieneś umieć, a inni już to dawno mają czy umieją, to to z jaką intensywnością będziesz odczuwał ten emocjonalny ból, będzie jednocześnie określać ilość energii oporu, którą stawiasz rzeczywistości. Ilość wewnętrznej niezgody na to, co jest, przekłada się na intensywność bólu emocjonalnego, jaki odczuwasz. I jednocześnie przekłada się na intensywność, z jaką walczysz, czasem z sobą, czasem z innymi, czasem ze światem, a więc z rzeczywistością, w której funkcjonujesz. Tak więc intensywność bólu, jaki odczuwasz, oznacza ilość braku akceptacji tego, co jest w Twoim życiu. No i przykład. Mając 46 lat, nie znam języka angielskiego, a oczekuję od siebie, że już dawno powinienem go znać. To przykład przekonania pochodzącego z mojej mapy, które powoduje we mnie konflikt wewnętrzny. Ten konflikt sprawia, że czuję bardzo nieprzyjemny dyskomfort emocjonalny. Pojawia się żal, pretensje i wiele myśli, takich jak na przykład dlaczego moi rodzice nie ogarnęli tego, jak byłem mały i tak dalej, i tak dalej. Ilość, intensywność tych emocji, które ja przeżywam, oznacza ilość wewnętrznej, mojej wewnętrznej niezgody na to, że tak jest, jak jest, mimo że tak jest. To tak samo jakby popatrzeć, że słońce świeci i powiedzieć, nie akceptuję słońca. Zobaczyć, że trawa rośnie i stawić jej opór, mówiąc, no nie może tak być, proszę nie rosnąć, nie zgadzam się z tym. Albo załóżmy, że mam tak duży brzuch, że mogę go położyć na umywalce i patrząc w lustro udawać, że go nie mam, udawać, że go nie zauważam, ponieważ nie chcę się zgodzić, nie chcę zaakceptować, że czy tego chcę, czy nie, czy to lubię, czy nie lubię, on jest duży. I właśnie ten brzuch leży na mojej umywalce. Oto wewnętrzny konflikt pomiędzy tym, co chcę. Wyobrażam sobie, że powinno być, czyli, uwaga, w tym przykładzie powinienem znać angielski, a tym, co według mojego wyobrażenia, a więc mojej opinii jest. A jest tragedia, bo facet w wieku 46 lat i nie zna angielskiego.
Ten wewnętrzny konflikt sprawia ogromny dyskomfort emocjonalny. A teraz zobacz, ten konflikt nie istnieje, ponieważ oba jego elementy są tylko opinią, którą nieświadomie uznaję za fakt i wierzę również nieświadomie, że to jest cała i jedyna prawda. Przekonanie pierwsze, a więc powinienem znać angielski. A dlaczego nie chiński? A dlaczego nie arabski? A może to, co powinienem, to tylko opinia. A opinia jak dupa, każdy ma swoją. Czy na pewno powinienem? Powinienem oznacza zewnętrzny system motywowania, który jest zinternalizowany, a więc odbieramy go jako swój własny. A więc kto mi powiedział, że powinienem? I dlaczego ja w to uwierzyłem i to przyjąłem? Skąd mi się to urodziło? Do czego? Do kogo się porównuję, że uznaję za fakt, że powinienem znać angielski? A może to jedynie opinia, w którą wierzę i z którą się identyfikuję? I przekonanie drugie. Tragedia. Chłop w wieku 46 lat i nie zna angielskiego. To, że masz 30, 40, 50 czy 15 lat, w ogóle nie oznacza, że musisz znać angielski. Zgadza się? Uwierzyłem w historię, że w tym wieku się coś powinno i teraz to mną steruje. To właśnie przykład iluzji, programu pochodzącego z kultury. Ten konflikt, jak widzisz, nie jest prawdziwy, jest iluzją, która zachodzi pomiędzy różnymi częściami naszej osobowości, a więc w strukturze ego i oznacza opór, jaki stawiasz rzeczywistości, którego doświadczasz w formie emocjonalnego bólu. Przykład. Złóż ręce w taki oto sposób. I zwróć uwagę, jak się czujesz. Zapewne powiesz, że wszystko jest ok, jest normalnie, jest naturalnie. A teraz złóż ręce ponownie, uwaga, ale przełóż palce w drugą stronę i sprawdź, jak teraz się czujesz. Zwróć uwagę na to, co w tobie. Prawdopodobnie czujesz, że coś nie gra. Niby jest ok, ale masz w sobie uczucie dyskomfortu, uczucie nienaturalności, ponieważ jesteś przyzwyczajony do, uwaga, danego układu. Nowy, mimo że jest całkiem w porządku, wywoła uczucie dyskomfortu emocjonalnego, którego siła jest miarą oporu, jaki stawiasz temu, co jest. A to, co jest, to trzymanie się za dłonie inaczej niż zwykle. Zapewne skończy się to tym, że nawet z powodu odczuwania takiego małego oporu, za chwilę przestaniesz się tak trzymać. Mało tego, nigdy więcej nie będziesz składał rąk właśnie w ten sposób, bo ten opór, choć mały, jest nadzwyczajniej w świecie nieprzyjemny. W związku z tym nieświadomie go unikamy. Wszystko więc, co będziesz chciał w swoim życiu zmienić, wszystko, co będziesz chciał zmienić w swojej mapie, będzie wiązało się z odczuwaniem oporu, którego będziesz nieświadomie unikał.
Im mniejszy opór, tym mniejszy dyskomfort emocjonalny. Z kolei im większy opór, jaki stawiasz rzeczywistości, a więc ludziom, sobie, sytuacjom, krajowi, pogodzie, etc., etc., tym większy ból emocjonalny. Gdy czujesz, że zawiodłeś kogoś, albo że ktoś zawiódł ciebie, gdy czujesz się samotny, albo zraniony, albo odrzucony, albo gdy nie udało ci się zrealizować jakiegoś celu, coś poszło nie tak. A więc gdy idzie coś niezgodnie z tym, co w twojej mapie, z tym, czego oczekiwałeś lub przewidywałeś, że być powinno, to odczuwasz ten emocjonalny ból. Gdy ten ból staje się zbyt duży, przestajemy myśleć logicznie. Tracimy dostęp do naszych zasobów, a więc do patrzenia z pozycji samoświadomości, patrzenia na to z szerszego kontekstu. Ucieka nam dystans, który podpowiada, iż to nie my, tylko nasza mapa, w której znajduje się jakiś program, jakiś określony sposób myślenia, który generuje ten wewnętrzny konflikt. Czujesz wtedy ten ból emocjonalny, czyli uczucia i emocje o różnej intensywności. Przytłoczenie, napięcie wewnętrzne, lęk, gniew, poczucie winy, apatię, żal itd., itd. W tym momencie zamiast zajmować się problemem, aby zrozumieć, jak do tego doszło, zrozumieć, co jest w nas, dlaczego tak się czujemy, jak to naprawić, zmienić itd., ludzie na różne sposoby kombinują, jak pozbyć się tych nieprzyjemnych emocji, jak pozbyć się tego bólu, bo nie chcą go czuć. Uczucia i emocje są realne. Odczuwamy je fizycznie w ciele i potrafią, i dobrze o tym wszyscy wiemy, wywołać nie do zniesienia cierpienie. To właśnie powoduje, że zamiast zająć się problemem, najczęściej ludzie poświęcają 99% swojego czasu na walkę z czym? Z emocjami, a tylko 1% na naprawianie problemu. Od tej chwili nie problem jest głównym wyzwaniem, ale uczucia i emocje, ponieważ boimy się ich, ponieważ z tym, co czujemy, związany jest ból, który jest nie do zniesienia. Sam fakt pomyślenia o tym, co czujemy, a już na pewno próba skonfrontowania się z uczuciami i emocjami, może wywołać tak wielki lęk, że jedyne, co nam pozostaje, to uciekać przed nimi na wszelkie możliwe sposoby. I większość z nas spędza wiele lat na próbach uciekania od tego cholernego stresu, tego napięcia, które przejawia się gulą w gardle, ściskiem w mostku. A więc niekonfrontowanie się z tym, co w nas, sprawia, że nie rozwiązujemy żadnych swoich problemów, które w koło i w koło powtarzają się w naszym życiu. No i na przykład wdepnąłeś w gówno. Możesz powiedzieć, będę miał szczęście, wytrzeć but i iść dalej. Albo możesz przeżyć konflikt wewnętrzny, bo but jest nagle dowodem na to, że nie jesteś tym, kim chciałbyś już być. I nie akceptując, że czasem się w gówno wdepnie, będziesz odczuwał emocjonalny ból, biczując się nim cały dzień, powtarzając sobie, jakim to nie jesteś słabiakiem, który nawet w gówno potrafi wejść. I z jednego problemu nagle robią się dwa. Był tylko brudny but, a teraz uznałeś się jeszcze za debila.
Dzieje się tak, bo w ogóle nie radzimy sobie z przetwarzaniem napięcia emocjonalnego. Każdy orze jak może oznacza, że najczęściej stosowanymi sposobami, z których korzystamy, aby poradzić sobie z emocjonalnym bólem, aby złapać jakąś samokontrolę emocjonalną, są te, których nauczyliśmy się w dzieciństwie od osób, które same nie potrafiły zarządzać swoim stanem emocjonalnym. Dziś nieświadomie powielamy te sposoby i nie zauważamy, iż są one zupełnie nieskuteczne. Jednym z podstawowych jest tłumienie, czyli moment, kiedy świadomie wypychamy dane uczucie, nie chcąc, aby nam przeszkadzało. Za wszelką cenę nie chcemy dopuścić do tego, aby je poczuć, bo nie wiemy, co z nim zrobić, więc tłumiąc je, utrzymujemy się jak tylko możemy w normalnym funkcjonowaniu. Odmianą tłumienia jest wypieranie, które jest tym samym co tłumienie, tyle, że odbywa się automatycznie poza naszą świadomością, a związane jest to z mechanizmem, który ogarnia to za nas automatycznie. Efektem tego jest również niedopuszczanie danej emocji i uniknięcie cierpienia. Oczywiście wszystkie stłumione uczucia spychane są trwale do podświadomości i tam się kumulują, nieświadomie nami kierując. Równie popularnym co tłumienie mechanizmem radzenia sobie z nieprzyjemnymi emocjami jest mechanizm, który znamy wszyscy, a więc uciekanie, które polega na unikaniu uczuć poprzez odwracanie od nich uwagi. I tu sposobów, pomysłów jest niezliczona ilość. Alkohol, granie w gry, dojadanie, obżeranie, aby poczuć się lepiej. I to faktycznie naprawdę skuteczny sposób na doraźne, chwilowe wyregulowanie tych nieprzyjemnych, bolesnych napięć emocjonalnych. Albo spotkania towarzyskie, gadanie, ciągłe SMS-owanie, przewijanie tablicy na fejsie czy tam na Insta, czytanie, słuchanie muzyki, podróżowanie, hazard, seria odcinków na Netflixie, narkotyki, imprezy, obgryzanie paznokci, zostawanie dłużej w robocie, zakupy, sprzątanie, sen, lenistwo, gapienie się w YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze raz, oczywiście każdy z tych sposobów przynosi krótkotrwałe wyregulowanie stanu emocjonalnego. Jednak ostatecznie w długoterminowym dystansie każdy zawodzi. Żaden nie przynosi długotrwałego, pożądanego skutku. Co więcej, energia z tych niechcianych emocji i uczuć również się kumuluje, a jej nadmiar znajdzie prędzej czy później ujście w postaci szeregu problemów, jakich doświadczysz. Czy to zaburzeń emocjonalnych, zaburzeń zachowań, konfliktów w relacjach osobistych z dziećmi, mężem, żoną, rodzicami, współpracownikami czy klientami. W konsekwencji odbije się to także na saldzie Twojego konta, stanie Twojego zdrowia czy utraconych szansach życiowych, które odejdą bezpowrotnie.
Ponieważ spadła Twoja uważność i kreatywność, ponieważ byłeś sparaliżowany emocjonalnie albo odkładałeś na później. Podsumowując, ze względu na brak samoświadomości, nieświadomie identyfikujemy się z różnymi opiniami, przekonaniami, które wywołują w nas wewnętrzne konflikty. Te konflikty oznaczają opór, jaki stawiamy rzeczywistości, który odczuwamy w formie emocjonalnego bólu. Kiedy ból jest duży, przestajemy myśleć logicznie. Tracimy dystans i nie skupiamy się na rozwiązywaniu faktycznych problemów, lecz na tym, aby pozbyć się cierpienia, aby pozbyć się tego emocjonalnego bólu. Nie posiadając umiejętności samokontroli, stosujemy uciekanie i tłumienie, czyli metody, których nauczyliśmy się najczęściej od naszych bliskich i które prowadzą do krótkodystansowego wyregulowania emocjonalnego i super. Jednak stosowane długoterminowo prowadzą do szeregu problemów i pożarów w wielu kontekstach życia. Pytanie więc brzmi, jak to robić lepiej? A odpowiedź na to pytanie poznasz już w następnym odcinku. Dziękuję za dziś. Jeśli miało to dla Ciebie wartość, bardzo proszę o komentarz, subskrypcję albo zostaw łapkę w górę. A jeśli uznasz, że to mogłoby być ważne dla kogoś, wyślij mu ten materiał. Jeszcze raz dzięki, pozdrawiam, cześć.